Dzień dobry, witam Cię na badaniu lekarskim. Na początek podaj mi swoje imię i nazwisko, proszę. Mhm. Wiek? Mhm. Wzrost? Wagę? Dobrze, pijesz alkohol? Palisz papierosy? Czy regularnie ćwiczysz? Jak wygląda twoja praca siedząca czy stojąca, czy jaka fizyczna? Dobrze. Jakieś problemy w rodzinie z chorobami? Czy kiedykolwiek na coś chorowałeś? Dobrze, już cię przebadam. Spójrz proszę na mnie. Spójrz proszę w światło latarki. Cały czas patrz na światło. Dobrze, podążaj wzrokiem za światłem. Uwaga. Dobrze, patrz na mój nos. Dobrze. Dobrze, proszę teraz zamknij oczy. Musisz mi powiedzieć, ile razy zobaczysz światło, które przelatuje ci przed oczami. Dobrze, zamknij proszę oczy i uwaga. Ile razy? Dobrze, bardzo dobrze. Spójrz teraz proszę na mnie. Patrz na mój nos. Powiedz mi palec, której ręki się zgina. Dobrze, patrz tylko na mój nos cały czas. Uwaga, zaczynamy. Dobrze, dobrze, dobrze. Świetnie, świetnie. Uwaga, jeszcze raz. Bardzo dobrze, dobrze. Patrz cały czas na mój nos. Twoim zadaniem będzie powiedzieć mi, kiedy palce znikną z zasięgu twojego wzroku. Dobrze, uwaga, zaczynamy. Dobrze. Świetnie. Bardzo dobrze, jeszcze raz. Dobrze. Bardzo dobrze, teraz patrz cały czas na mój nos jeszcze. Twoim zadaniem będzie powiedzieć mi, kiedy palce znajdą się w zasięgu twojego wzroku. Dobrze, jak najszybciej musisz to zrobić. Uwaga, zaczynamy. Dobrze. Dobrze. Świetnie. Bardzo dobrze. Idealnie. Bardzo dobrze. Pokaż mi twoje tutaj klikanie. Bardzo dobrze, wszystko ok. Teraz patrz na długopis. Uwaga, patrz cały czas na długopis i podążaj wzrokiem za długopisem, dobrze? Cały czas. Tylko na długopis, patrz tylko na długopis, tylko na długopis, nigdzie indziej. Tylko na długopis. Uwaga. Podążaj wzrokiem za długopisem.
Dobrze, świetnie. Sprawdzę teraz twoje źrenice, zakryję ci oko. Najpierw jedno, później drugie, a następnie zaświecę nim światłem. Sprawdzę, jak reagują twoje źrenice. Dobrze, uwaga, zaczynamy. Siup. Raz, dwa, trzy, siup, siup. I jeszcze raz, raz, dwa, trzy, siup, siup. I jeszcze raz, raz, dwa, trzy, siup, siup. Raz, dwa, trzy, siup, siup. Świetnie, teraz drugie oko. Uwaga, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, siup, siup. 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 Świetnie, bardzo dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Świetnie, w porządku, wszystko wygląda dobrze. Teraz dokonam pomiarów twojej twarzy. Dobrze. Świetnie. Idealnie. Bardzo dobrze. Okej. I uwaga, tutaj, tutaj. trzysta piętnaście, dobrze, jeszcze raz. Czoło. Świetnie. Bardzo dobrze. Wszystko w porządku. Proszę cię teraz o zamknięcie oczu. Sprawdzę, jak słyszysz. Powtórzę ci jakieś słowo, a twoim zadaniem będzie je powtórzyć po mnie. Dobrze? Uwaga, zaczynamy. Zamknij proszę oczy. Uwaga, powtarzaj słowa. Słoń. Bardzo dobrze. Królowa. Świetnie. Szachy. Idealnie. Jeszcze teraz podam ci cyfrę trzysta trzydzieści pięć. Dobrze. siedemnaście. Idealnie. I uwaga, trudny teraz test. Napolitańczyków Janeczka. Dobrze, jeszcze raz. Król. Świetnie, bardzo dobrze. Trzymaj oczy zamknięte. Przystawiam ci teraz palce do uszu, do jednego i do drugiego ucha. Twoim zadaniem będzie powiedzieć mi, w którym uchu słyszysz dźwięk. Dobrze? Uwaga, zaczynamy. Dobrze. Świetnie. Tak. Tak. Dobrze, bardzo dobrze. Jeszcze raz. Tak. Dobrze, bardzo dobrze. Idealnie. Dobrze, możesz otworzyć już teraz oczy. Uwaga. Spójrz proszę tutaj. Spójrz tutaj. Spójrz tutaj. A teraz tutaj. Teraz spójrz tutaj. A teraz spójrz tutaj. Mhm. Patrz cały czas tutaj. Uwaga. Cały czas patrz tutaj, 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 tutaj. Dobrze. Tu, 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 tu. Patrz cały czas tutaj. Teraz patrz tutaj na górze. Dobrze, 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 dobrze. Cały czas tutaj patrz. Dobrze. Zakrywam ci teraz oko. Ile widzisz palcy? Trzy. Dobrze. Pięć. Dwa. Cztery. Jeden. Dobrze. I teraz tutaj to samo. Uwaga. Dwa. Jeden. Pięć. Trzy. Cztery. Bardzo dobrze.
Świetnie, idealnie. Mam dla ciebie dwa zapachy. Mandarynka i jabłko. Twoim zdaniem będzie powiedzieć mi, który czujesz zapach. Uwaga, zaczynamy. Dobrze. Dobrze. A teraz? Dobrze. Bardzo dobrze. Uwaga. Co to za kolor? Fioletowy, dobrze. Co to za kolor? Co to za kolor? Mhm. Co to za kolor? Fioletowy. Co to za kolor? Co to za kolor? Zielony. Dobrze. Siup, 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 siup. Otwórz proszę buzię, wystaw język, powiedz a. Trzymaj a. Ja sobie oglądam tutaj, że wszystko będzie dobrze, gardełko jest ok, zęby są w porządku, język taki, jaki powinien być, wszystko wygląda w porządku, dobrze, możesz zamknąć. Mhm. Teraz jeszcze cię osłucham. Podnieś proszę koszulkę. Uwaga, zaczynamy. Cichutko, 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 nic nie mów. I uwaga, oddychaj głęboko. I teraz z tej strony. Oddychaj głęboko. Dobrze, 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 dobrze. Zachrząknij delikatnie. Dobrze. I jeszcze raz. Dobrze. Posłuchajcie, tutaj zbadam. Tak, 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 tak. Wszystko w porządku wygląda tak, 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 tak. Dobrze. Tutaj teraz jeszcze czoło ci zbadam. Tak, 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 tak. I uwaga, jeszcze tutaj. Dobrze, dobrze, dobrze. Wszystko wygląda w porządku. Słuchaj, czy jest ok. Wystaw proszę ręce przed siebie. Będę naciskał ci twoją rękę w dół, a ty nie pozwól mi na to, więc użyj całej swojej siły, żeby podnosić ją do góry. Uwaga, zaczynamy. Dobrze. I teraz ta. Dobrze. Jeszcze raz. Dobrze. I jeszcze raz. Dobrze. Teraz odwrotnie. Twoim zadaniem będzie obniżać rękę jak najmocniej się da, jak najszybciej, a ja będę się starał ją zatrzymać. Dobrze. Uwaga, zaczynamy. Dobrze. I teraz tutaj. Dobrze. Jeszcze raz. Świetnie. Świetnie.
Zaciśnij pięści, nie pozwól mi ich otworzyć. Najpierw ta ręka. Dobrze, i teraz ta. Dobrze, jeszcze raz. Świetnie, i jeszcze raz. Bardzo dobrze. Teraz otwórz dłonie i spróbuj zacisnąć pięści. Dobrze, a ja spróbuję cię powstrzymać. Uwaga. Dobrze, i teraz ta. Dobrze, jeszcze raz. W porządku. W porządku. Pozwól, że cię tutaj tylko zbadam na szyi. Sprawdzę, wszystko tutaj jest w porządku, tu jest w porządku, tu, tutaj tak wszystko jest w porządku. Bardzo dobrze, unieś głowę do góry. Mhm. I teraz daj głowę na dół. Mhm. Bardzo dobrze. Pokażę mi swoje ucho. I teraz to. Mhm, mhm. Dobrze, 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 dobrze. W porządeczku. Uwaga teraz. Podążaj za moim palcem, dobrze? Całą głową. Ruszaj całą głową teraz. Bardzo dobrze. Tam, gdzie mój palec, tam wędruje twoja głowa. Mhm. Bardzo dobrze. Świetnie. W porządku. Spójrz do góry. Spójrz do góry. Teraz spójrz w dół. I spójrz w dół. Dobrze. Idealnie. Idealnie. Wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Spójrz jeszcze tutaj. Spójrz tutaj. I teraz tutaj. I spójrz tutaj. Dobrze? Teraz tak. Cały czas patrz tutaj w górę. Mhm. Uwaga. Cały czas patrz tutaj, tutaj, tutaj. Cały czas patrz w to samo miejsce. Dobrze. Dobrze. Zakończyłem badanie. Wszystko jest w porządku. Do zobaczenia następnym razem. Trzymaj się. Do widzenia. Cześć.